Państwu jeszcze taką historię związaną ze sprzętem. Mianowicie zawsze uczono nas, wykładowców uczelni, ja w tej chwili już emerytowany, no ale przecież jednak przez wiele, wiele lat, że bez względu na to, co się stanie, my musimy umieć wyryczeć co najmniej dla 200 osób. No ale to się wszystko zaczęło zmieniać, kiedy nagle się okazało, że normalna forma wykładowa na uczelniach już zdechła albo zdycha, no i trzeba robić prezentację. No więc od tego momentu zaczęły się tak zwane potyczki ze sprzętem. Ja uważałam, że jeżeli jakaś porcja wiedzy jest do przekazania, to rozpraszanie studentów oglądaniem obrazków, kiedy często ta treść do nich nie dociera, może być taka ambiwalentna, że niekoniecznie musi ten efekt być taki jak trzeba, no bo wykładowca, który tylko psika tam i każe tym studentom czytać te podpisy, no to nie angażuje się w to, ale nie angażuje też emocjonalnie swoich uczniów, prawda? No ale też były zabawy ze sprzętem. I to trwa. Każda, jak Państwo pojechali na jakąkolwiek konferencję czy coś, to tam zawsze albo mikrofon nie działa, albo rzutnik nie działa, albo się tam coś w tym laptopie zacięło i ten generalnie jest dosyć spory miszmasz, ale ukoronowanie wszystkiego też było bardzo blisko od końca, że tak powiem, mojej pracy naukowo-dydaktycznej. Przychodzę do takiej dużej sali. To były całe lata, czyli było powyżej tam 200, 200, 300 osób i znajduję kartkę mojego poprzednika wywieszoną, że z powodu awarii sprzętu wykład nie odbędzie się. I powiem wam, że w tym momencie po prostu zagotowałam. Wyobraźcie sobie Państwo, z całego wielkiego miasta ludzie sobie przyjeżdżają, prawda? To były wczesne godziny popołudniowe, więc jeszcze przez jakieś korki czy coś i znajdują taką karteczkę, prawda? No więc zrobiłam, powiem wam, z tego dym. Oczywiście, ponieważ nie jestem kapusiem, to dopiero teraz jakby wraca, bo już nawet się teraz dowiedziałam, że już nie tylko na uczelniach, ale jak za czasów, powiedzmy sobie, wczesnej komuny, już nie mówię stalinizmu, ale wczesnej komuny są kapusie, prawda, którzy nagrywają, którzy przekazują, ale niestety w liceach tak samo są w tej chwili, to się tak już bardzo ładnie teraz nazywa takim określeniem, że to są niby ludzie śledzący czy sygnaliści, prawda, no takie są to określenia.
Sygnaliści.
Ale wyobraźcie sobie Państwo, czym ci ludzie się zajmują. Tym, żeby zbierać informacje na przykład od młodzieży, że jakiś nauczyciel powiedział coś nieprawomyślnego, na przykład mu się jakiś tam gender nie spodobał. No ja ostatnio miałam taką sytuację, gdzie niemal z płaczem jedna moja młodsza koleżanka Właśnie ona do mnie zadzwoniła, powiedziała, co ja mam robić? No taki wielki, zarośnięty dryblas kazał do siebie mówić Zosia. I ja po prostu, no ja nie mogę, on jest zapisany jako Rafał na liście, prawda, na uczelni. Więc jak ja mam do niego przy całej grupie, ja tego nawet wydusić nie mogę, a poza tym jest kupa śmiechu. I ja nigdy nie wiem, czy to chodzi o to, żeby to była kupa śmiechu i rozwalić mi wykład, czy to jest na serio, czy to jest na jaja, czy no w ogóle, prawda? No ale to takie klimaty. No i wyobraźcie sobie, tacy sygnaliści właśnie robią owe donosy. Ja się dawno, dawno temu, jeszcze z czasów Solidarności spotkałam z taką właśnie nagraniem, potem wyrzuceniem de facto i potem po 89 roku było jakiś czas spokój, no ale teraz już niestety te obyczaje koszmarne zaczęły wracać na uczelnie, no i niestety wróciły też do szkół i jest to bardzo zła i fatalna po prostu. No, bardzo słabo to widzę, proszę Państwa, na przyszłość, jeżeli to tak ma wyglądać. No ale problem, o którym będziemy dzisiaj też zahaczać, to jest to, że znaleźliśmy się jako społeczeństwo w takim momencie bardzo krytycznym, prawda? Zdecydowanie krytycznym, w którym właśnie brak wiedzy, rozeznania i tego właśnie mieszania tej historii prawdziwej z tą postulowaną doprowadził do tego, no i obniżenia poziomu edukacji na każdym poziomie, co Państwo wiedzą i zdają sobie sprawę z tego, jak wyglądały, szczególnie jeżeli chodzi o starsze pokolenie jeszcze, jak wyglądała nauka w liceum na przykład, kiedy się wychodziło i wracało się wieczorem i człowiek rzeczywiście był rozliczany, jak dzisiaj, kiedy nawet prac już się dzieciom nie zadaje, dzieci przestały się już uczyć generalnie w ogóle, a szkoły zamieniły się w jakieś przechowalnie, prawda? Byle kwit wystarczy do tego, żeby takie dziecko przepychać w nieskończoność. Teraz jeszcze w bardzo wielu miejscach mamy do czynienia z przyjmowaniem dzieci ukraińskich, białoruskich, jakie kto chce, prawda, które już się w ogóle nie uczą i generalnie mają szkołę gdzieś i wpływają też demoralizująco na resztę. Nie ucząc się, nie wymaga się nauki naszego języka, tutaj się zaczyna sprowadzać obcych nauczycieli też. Także możemy powiedzieć, że kraj znalazł się w takiej sytuacji, która, no tak notabene wczoraj, tak? Wczoraj to była rocznica rozbiorów Polski. Tak, tak, proszę Państwa, 24. To jest, wtedy był to fizyczny rozbiór, a on w tej chwili jest już rozbiorem takim wszechogarniającym, czyli nam się jeszcze wydaje, że my jeszcze Polskę mamy, a ona nam gdzieś po prostu znika. Znika. Dobrze.